Kochani, witam się z wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj idziemy z moją siostrą na narty. Znajdujemy się w miejscowości Kühtai, czyli czterdzieści kilometrów od Innsbrucka, bo jest to jeszcze jedyne, wydaje mi się, praktycznie miejsce em, teraz, żeby jeszcze pojeździć fajnie na nartach, bo jest tu tutaj dużo śniegu. I co? Ubieramy się i lecimy! My, kochani, właśnie wyjeżdżamy na górę i będziemy za chwilę zjeżdżać. Trochę mamy, wiesz, tak, boimy się trochę, bo dawno nie byłyśmy na nartach. Wiecie, może nie boimy, ale po prostu chcemy tak na początku trochę sobie powoli pojechać i zjechać, tak trochę wyczuć te narty znowu od nowa. Potem zobaczymy, jak to będzie wyglądało i wam coś nagla, nagram i wam później, jak będziemy na Hütte, czyli w takiej restauracji górskiej, to wam opowiem trochę, ile tu kosztuje taki wyciąg i jak to tutaj wszystko wygląda. Goa, powiesz coś? Heja! <laughs> Zostawcie łapkę w górę i <laughs> subskrypcję.
Zobaczcie, kochani, jakie to są piękne góry. Ile śniegu jeszcze. My właśnie z Gochą sobie zjeżdżamy. Powiem wam, że się trochę już przyzwyczaiłyśmy, przyzwa-, przyzwyczaiłyśmy, ja pierdzielę. <laughs> Dzisiaj to jest z polskim nie za bardzo u nas. E, I powiem wam, że nie jest źle. Na początku, jak byliśmy u samej góry, mieliśmy zjechać, to był taki trochę lekki stres i taki strach. <laughs> Ale teraz już się przyzwyczaiłyśmy i, i jest super, tylko może był błąd, że wczoraj byłyśmy na siłowni, Gocha też ma jeszcze zakwasy z ostatniego. No i będziemy pewnie umierać, ale jest fajnie, jest super. Jest mało ludzi i to się, fajnie się jeździ, jak jest mało ludzi, a nie jest taki wypełniony cały stok. I no, i co? Jedziemy w dół i jest naprawdę ślicznie. Mam nadzieję, że też będziecie mogli to zobaczyć przez kamerę i może się skusicie, żeby tu przyjechać i sobie pojeździć na nartach. Ale wam potem wszystko dokładnie opowiem i, i co, jedziemy dalej, Gocha! Kochani, my się znajdujemy właśnie na tej restauracji, o której wam mówiłam. Możecie tutaj zobaczyć, jak wygląda. Gocha wam tutaj nakręci. I właśnie zajadamy sobie sznycla, tak typowo w Tyrolu, i frytki. I mamy do tego, Gocha sobie zamówi jakąś kolę, ja takie typową Skiwasser, czyli wodę po prostu z sokiem. I mam do tego jeszcze grzańca i będziemy teraz wcinać, więc zdrówko. Witajcie, dzisiaj pijemy zupkę i chleb. Nie wiem, czy mnie będzie dobrze widać, bo nakręcam GoPro, taką podróbą GoPro, ale też ma dobrą jakość. I no, powiem wam, że naprawdę długo marzyłam o tym dniu, żeby pójść po prostu na te narty. Kochani, my już pojedzone. Teraz właśnie bierzemy nasz ostatni zjazd, bo ja, <laughs> wiecie, tu jest więcej gór i więcej wyciągów i możecie jakby po dwóch stronach jeździć. E, tylko musicie potem znowu dostać do tego miejsca, gdzie byliście, więc musimy teraz wyjechać na samą górę tym największym wyciągiem, żeby móc dostać się mniej więcej, ile to będzie, z kilometr? No, z kilometr dalej do tam, gdzie zaparkowałyśmy, więc no, jedziemy. Ostatni dzisiejszy nasz zjazd. Powiem wam, że bardzo fajnie było. Też po takiej dłuższej przerwie i jeszcze, że jest fajny śnieg, jest dobre są warunki nawet, więc naprawdę super i cieszę się i właśnie Nagram wam się jeszcze trochę może w aucie, ale już widać, że powoli słońce zachodzi, jeszcze jest i nanosi się taki szturm śnieżny i przy takim nie zajebiście się jeździ, więc będziemy się już zwijać. Ja też mam dzisiaj jeszcze pracę, więc muszę właśnie jeszcze, wiecie, zdążyć się wykąpać, przygotować i no. Więc kochani, zobaczcie, jaki piękny jest też widok za nami z tej kolejki, z tego krzesełkowego, chyba tak to się po polsku mówi. I no, więc naprawdę fajnie, polecam wam naprawdę przyjechać na narty do Austrii. Zwłaszcza w takim naprawdę fajnym sezonie zimowym, kiedy naprawdę jest ten śnieg. Teraz jeszcze też się nam udało pozjeżdżać i fajnie było, więc no. My już szykujemy się na ostatni zjazd, jesteśmy prawie u góry. Ja wam powiem, że ja mam zawsze takie przypały z tymi wyciągami, z tymi kolejkami. Zawsze się musi coś stać. Ostatnio rok temu, jak byłyśmy właśnie z Gosią, z jej chłopakiem, z jego siostrą i z jej chłopakiem, to normalnie, nie wiem, to, to siodełko mnie walnęło od tyłu i, i normalnie narty przeleciały przed nim. I wiecie, i wtedy ten gościu zawsze zatrzymuje wyciąg i wam pomaga, ale po prostu zawsze mam jakieś przypały. Teraz też normalnie mi kijek wpadł pod nartę i nie wiem, masakra po prostu. Mam przygody, ale wam tutaj coś pokażę za chwilę. Więc my zmykamy. Tutaj właśnie też jest taki park do skakania. Ale powiem wam, przez to, że jest tak, um, tak trochę już, wiecie, tak nie widać za bardzo nic. Chyba nie pojedziemy go. Zobaczymy. Widzimy się na dole. Kochani, my już właśnie siedzimy w aucie, wszystko włożone, narty do końca włożone. Teraz na końcu mieliśmy trochę przypał, bo auto stało dalej niż ta kolejka się kończyło, więc musiałyśmy na skróty <laughs> zejść. I zdjęłyśmy po, zdjęłyśmy po prostu narty i po prostu zjechałyśmy pupcią, zjechałyśmy po takiej górce na dół, tylko nie widziałyśmy, że na dole była taka przepaść, no i pierwsze, wiecie, narty rzuciłyśmy na dół i potem my sami, my same tam zjechałyśmy, ale myślę, że było fajnie. Też idealna ta pogoda nam się nawet trafiła. Mogła być troszkę cieplej, ale myślę, wydaje, że było nawet całkiem spoko. I akurat jak siedziałyśmy tam w tej restauracji i sobie jadłyśmy coś, to było tak cieplutko i było fajnie tak posiedzieć, pogadać i w ogóle. No, a teraz już zbieramy się do domku. Chciałam wam powiedzieć, że jak będziecie kiedyś w Tyrolu, to na pewno skorzystajcie tutaj z wyciągów Kühtai, bo e, płacicie za karnet e, pięćdziesiąt euro na dzień, pięćdziesiąt dwa, coś takiego, ale macie naprawdę wiele wyciągów w tej taryfie i to nie jest tak, że wiecie, macie tylko jedną górkę, w której sobie musicie w kółko zjeżdżać, tylko macie naprawdę chyba, nie chcę was okłamać, sprawdzę za chwilę i wam dokładnie powiem, ile tam jest dokładnie wyciągów, ale naprawdę dla każdego się coś znajdzie, dla tych, co bardziej wolą, wiecie, tak normalnie sobie pojeździć na relaksie, a tak relaksująco, i dla tych, którzy trochę na przykład wolą Tak dziko bardziej pojeździć, albo właśnie poskakać na tych górkach, albo właśnie na tym park, jumping park też jest bardzo fajne, więc na pewno skorzystajcie z tego, jak będziecie tutaj, e, ponieważ też tutaj w mieście jakby niżej są też fajne takie bary, puby, gdzie można też posiedzieć i pójść na jakąś imprezę ze znajomymi, więc fajnie. Polecam. Super rzeczą, kochani, jest to, że jak jedziecie do tego Kühtai, na przykład ze Innsbrucka, to naprawdę to są tak piękne góry, rzeki, naprawdę jak jedziecie, nagrałam wam trochę, więc zobaczycie sami. I to jest taki fajny, możecie dzień spędzić przyjeżdżając tutaj właśnie od rana, jedziecie na narty, macie piękną przyrodę, piękne widoki i potem spędzacie sobie fajnie dzień w górach, możecie coś zjeść, no i potem są różne inne atrakcje niżej, właśnie jakieś, nie wiem, baseny, spa, hotele takie, więc no, więc jeśli chcecie przyjechać na narty, to ja wam serdecznie polecam właśnie Kühtai. Odwiedźcie tutaj to miejsce i naprawdę nie będziecie żałować. No i co, kochani? Mam nadzieję, że ten filmik z naszego dnia w górach, taki spontaniczny, wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i oczywiście piszcie mi, czy może już byliście tutaj w tym Kühtai i jak wam się podobało. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Hej!